Dzień dobry, witam Was serdecznie w tym pięknym dniu. Właśnie skończyłem pracę, siedzę sobie pod domem, palę papierosa. Słuchajcie, zdecydowałem się nagrać ten filmik, ponieważ doszedłem do kilku wniosków ostatnio. A mianowicie, że chyba taki mit Polaka jako gościnnej osoby, no zginął, zaginął. Moja żona w ostatnim czasie pokazała mi kilka artykułów w zagranicznych serwisach, które piszą, że właśnie no, Polacy nie chcą imigrantów, jesteśmy rasistami i tak dalej. I tak się właśnie zastanawiałem cały czas, co mam jej odpowiedzieć. Bo wstyd jak 150. To jest po prostu masakra. Słuchajcie, ja mieszkam w Danii 5 lat. Mieszkam w Danii 5 lat, a Dania jest krajem, gdzie prawie 5% społeczeństwa to muzułmanie. Jak widzicie, cały czas głowę mam na swoim miejscu, nie jestem obity. Specjalnie nic mi się złego tutaj nigdy nie stało. 5 minut drogi w tamtą stronę znajduje się spore centrum kultury muzułmańskiej, gdzie codziennie odbywają się modły, jest mnóstwo ludzi. Nigdy nic się tam złego nie stało. Nie słyszałem o tym. Fakt. W każdej społeczności można znaleźć kretynów i debili. I nieważne, czy to jest muzułmanin, czy to jest chrześcijanin, czy jakikolwiek inny wyznawca, kretyni są wszędzie. Pewnie słyszeliście, jakiś czas temu w Kopenhadze odbyły się dwa zamachy terrorystyczne. Tak, to byli muzułmanie. Tak zwani pseudomuzułmanie, ponieważ ci muzułmanie, których ja znam, to są osoby bardzo, bardzo spokojne. Ponieważ Koran interpretowany właściwie to religia miłości. Ci wszyscy fanatycy i tak dalej, to można porównać na przykład w Polsce do Radia Maryja. To jest jakaś masakra. To jest po prostu wybieranie z poszczególnych treści tylko tego, co nas interesuje, a ważna jest całość. Dlatego chciałem wam krótko opowiedzieć, jak wygląda życie człowieka tutaj, który jest biały, został ochrzczony, a nie praktykuje. I jak wygląda taka symbioza człowieka z drugiego końca świata, z Bliskiego Wschodu, właśnie tutaj w Danii.
Słuchajcie, panuje taka opinia, że muzułmanie to no, ludzie leniwi, prawda? I niebezpieczni. Słuchajcie, bardzo długi czas, ponieważ ci Duńczycy, ci młodzi Duńczycy, którzy teraz tutaj są, to jest tak zwana już czwarta generacja muzułmanów. Czyli to są kolejne dzieci, które urodziły się tutaj w Danii. Słuchajcie, socjal tutaj był bardzo wysoki dla nich. Każdy, kto poprosił o azyl, mógł tutaj zostać. Państwo po prostu dawało mieszkanie, można było wysłać dzieci do przedszkola, do szkoły, na naukę języka, ponieważ tutaj, będąc nowym w Danii, macie 3 lata na naukę. Oni musieli chodzić dodatkowo, to był wymóg. Bez tego nie ma kasy. Dlatego wszyscy mówią bardzo dobrze po duńsku. Oczywiście znajdą się również osoby, które mieszkają tutaj po 25 lat i nie mówią w ogóle. Tak samo jak i Polacy. Polacy w Danii mieszkają po 20 lat i też średnio mówią i po angielsku, i po duńsku. Ja mieszkam 5 lat i mówię średnio po duńsku, ponieważ jest to język bardzo trudny, ale to już zupełnie jest inna historia. I słuchajcie, socjal kiedyś był bardzo wysoki. Naprawdę państwo płaciło za wszystko, otaczało opieką każdego. Teraz, po tych dwóch atakach terrorystycznych, które miały miejsce kilka miesięcy temu, no prawo zostało bardzo zaostrzone. Słuchajcie, żeby tutaj się utrzymać, najlepiej jeśli pracują dwie osoby. Jeżeli pracuje tylko jedna, jest ciężko. I takie minimum absolutne, które trzeba zarobić, to jest 12 tysięcy koron, czyli trochę ponad 6 tysięcy złotych. Wszystko poniżej tego to jest po prostu masakra. Tutaj to jest za drogo. My za mieszkanie płacimy 7 tysięcy. No więc sobie można to łatwo przeliczyć, prawda? I słuchajcie, w tym momencie rząd zmienił całkowicie politykę odnośnie socjalu dla uchodźców. Jest to 6 tysięcy koron. Tylko 6 tysięcy koron. Jest to porównywalne ze stypendium naukowym dla studentów tutaj. No więc muszą się wziąć do roboty. I robią to. Od rana, ja na przykład pracuję od godziny 5 codziennie, więc w autobusie po 4. Zobaczyć białą osobę to można naprawdę policzyć na palcach jednej dłoni. To są sami obcokrajowcy. Wszyscy pracują w miejscach, gdzie normalnie Duńczyk dupy nie ruszy, żeby się czymś zająć. Więc wiecie, dodatkowo jakaś tam kwestia odnośnie, że obcokrajowcy kradną pracę i tak dalej, to jest gówno prawda, ponieważ w większości my, ja również tutaj jestem obcy, wykonujemy pracę, której Duńczyk nie chce. Tak to wygląda. Słuchajcie, jeśli chodzi o takie ich wcielenie w ten system tutaj, jest bardzo prosty sposób. Duńczycy wymyślili bardzo fajny system. Przede wszystkim jest to szkoła. To jest to szkoła nauka języka duńskiego, ale to nie jest tylko i wyłącznie język duński. Oni się tam uczą wszystkiego. Obyczajów, świąt, zachowań. Więc To jest bardzo, bardzo fajna sprawa. I wy, na przykład, jeżeli chcecie przyjechać do Danii i się tutaj osiedlić, również możecie z tego skorzystać bezpłatnie przez 3 lata. Co jeszcze? Meczetów w Danii jest też sporo, a w samej Kopenhadze znajduje się największy meczet w całej Europie. Ale słuchajcie, warto podkreślić, w jaki sposób został on zbudowany. A mianowicie został on zaprojektowany z dwóch styli. Pierwszy to wiadomo, arabski, a drugi to taki minimalizm duński. Ten budynek nie wygląda kompletnie jak meczet, nie ma minaretów, czyli tych wież, z których imam nawołuje do modlitwy. W ten sposób ta młoda generacja chciała pokazać, że oni czują się Duńczykami, a z drugiej strony, że są również muzułmanami przez właśnie takie pewne arabskie elementy, detale architektoniczne. Słuchajcie, jeżeli ktoś uważa, że takie osoby przyjeżdżając do Polski, one nagle, nie wiem, podpalą nasz cały kraj i wszystko stanie do góry nogami. Oczywiście jest to możliwe, ale w przypadku dobrze spisanego prawa, uchwalonego prawa, tak jak jest na przykład tutaj w Danii, oni muszą respektować to prawo, jeżeli nie, out. Dlatego część muzułmanów, takich tych bardziej radykalnych, stąd wyjeżdża do Szwecji. W Szwecji jest, oni są bardziej liberalni, podchodzą do tego zupełnie inaczej. Więc w Danii, Dania, mimo że jest krajem również w Unii Europejskiej, oni zawsze, oni są bardziej przeciwni. Oni są bardziej przeciwni wszelkim jakimś tam narzucaniu im czegokolwiek z Unii Europejskiej. Starają się to zrobić po prostu po swojemu, oczywiście w ramach obowiązujących standardów. Dlatego to prawo, które tutaj funkcjonuje, no jest bezlitosne. Nieznajomość tego prawa nie zobowiązuje, aby je nie przestrzegać. I tak samo ja muszę je przestrzegać, tak samo oni muszą je przestrzegać. A dla nich jest tym bardziej trudno, no bo oni przyjeżdżają po prostu spoza Unii Europejskiej, tak? Więc to prawo jest jeszcze bardziej rygorystyczne w stosunku do nich. Ja po prostu nie wiem, co mam odpowiedzieć mojej żonie, wiecie, bo może ten mój punkt widzenia jest trochę inny z tego względu, że ja nie mieszkam w Polsce, ja mieszkam tutaj, też jestem obcy w tym kraju. Moja żona jest z Azji, jesteśmy tutaj traktowani no, jak każdy inny, mimo że jesteśmy spoza, prawda? I naprawdę byłoby fajnie, gdybyśmy my mieli takie swoje właśnie dobre podejście do tego tematu. Pamiętacie na pewno z lekcji historii, że kiedyś Polska była krajem wolnym od stosów, tak? Że wszędzie palili innowierców i tak dalej, a w Polsce panowała wszechobecna tolerancja i miłość. I byłoby fajnie, gdyby tak było nadal, wiecie, bo Strasznie ciężko jest odpowiadać ludziom, kiedy nawet Duńczycy pytają się, o co tam chodzi w ogóle w Polsce, że wiesz, no uważają nas za rasistów już. Naprawdę. Stereotypy są strasznie niebezpieczne, a ja będąc Polakiem w Danii muszę walczyć z tym stereotypem Polaka na co dzień. I nie życzę tego naprawdę nikomu, żeby musiał coś takiego przeżywać, bo to jest naprawdę ciężki kawałek chleba. Słuchajcie, ja mieszkam tutaj 5 lat. Sąsiadów jest tutaj mnóstwo muzułmanów i funkcjonujemy wszyscy normalnie. Oczywiście, tak jak wam mówiłem, debila można znaleźć wszędzie i są osoby, które grandzą tutaj. I przede wszystkim takie informacje pojawiają się w mediach. Jeżeli Polak coś spierdoli, oczywiście pierwsze nagłówki w gazetach, w serwisach internetowych i wiadomościach o Polaku, który, nie wiem, coś zrobił złego, prawda? Ale o tym, że ktoś siedzi tutaj, pracuje ciężko, płaci podatki i stara się być w porządku, no to jest cisza. Tak jest zawsze. Dlatego wydaje mi się, że nie ma się czego obawiać. Tym bardziej, że te osoby, które mają być w Polsce, one najpierw muszą zostać sprawdzone. Dobra, taki wymóg sobie nasz rząd wynalazł, że mają to być tylko chrześcijanie. Dobra, spoko, niech będą tylko i wyłącznie chrześcijanie. Mogą być i muzułmanie, buddyści, cokolwiek. Dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia, tak? Jeżeli istnieje prawo, to należy je przestrzegać. A jeżeli się coś nie podoba, do widzenia. Tak to wygląda. Pewnie słyszeliście o premierze Australii, panu Abbotcie, który powiedział do muzułmanów, którzy mieszkają w Australii, którzy w pewnym momencie starali się narzucić pewien swój punkt widzenia odnośnie kilku tematów. On powiedział, jak wam się nie podoba, droga wolna, nikt was tutaj na siłę nie trzyma. Dlatego pamiętajcie, to nie jest coś, co nas ogranicza. To prawo, które musimy ustanowić, ono nie może ograniczać wolności kogokolwiek. My musimy czuć się dobrze z nimi i oni muszą czuć się dobrze z nami. Z drugiej strony można sobie pomyśleć na przykład, dzisiaj sobie to przeliczyłem, ile mieszkań średniej wartości 150 tysięcy złotych można by kupić za te 100 milionów, które zostały wydane na referendum. Słuchajcie, to wyszło dokładnie 666 mieszkań. 666 mieszkań. A w takim mieszkaniu może mieszkać po 4 osoby, 5 osób, w zależności gdzie, jakie to jest wielkość. Więc jak ktoś mówi, że nie mamy pieniędzy na to, to są też środki zewnętrzne, nie za wszystko płacimy my. Później, wiadomo, te osoby muszą znaleźć pracę. Muszą znaleźć pracę, muszą nauczyć się języka. Ale naprawdę nie traktujmy ich jako jakieś ogromne zło. Kiedyś nam ludzie pomagali. Kiedyś to Polacy musieli uciekać w stanie wojennym i znaleźli tą pomoc. Ludzie ich przyjęli. Tak samo nasi sportowcy, kiedy w tamtych czasach wyjeżdżali na zawody, bardzo często nie wracali, ponieważ no, nie było do czego. Zostali w miejscu, gdzie po prostu odbywały się te zawody.
Więc naprawdę bądźmy w porządku. Ja wiem, że na pewno tym filmem wywołam zaraz masę krytyki. Tylko wiecie co, żeby ta krytyka była poparta jeszcze jakąś merytoryką. Dlatego ja wrzucam ten film z myślą, że rozpoczniemy debatę i będziemy używali tylko i wyłącznie argumentów merytorycznych. Ja nie chcę powtarzać to, co na przykład dzisiaj widziałem. Po prostu to są zasłyszane opinie ludzi od kogoś. Media bardzo często kryją takie negatywne postawy. Naprawdę, bardzo najwięcej krzyczą osoby, które w życiu nie widziały nawet muzułmanina na oczy. Nigdy z nim nie rozmawiały, nie miały szansy w ogóle z nim pobyć. No ale oczywiście, co mówią wiadomości? Al-Kaida, dżihadyści. Zauważcie, ci muzułmanie uciekają przed państwem islamskim, tak? No to co? Co myślicie, że oni uciekają przed czymś i chcą nam to samo zrobić tutaj? Wydaje mi się, że każdemu należy dać szansę i każdy zasługuje na to, żeby żyć w kraju, w którym panuje spokój, w którym można wychować własne dzieci, że nie trzeba się martwić o tym, że za chwilę gdzieś tu pierdolnie bomba i pożegnasz się z życiem. Każdy na to zasługuje. To jest po prostu prawo do życia. Prawo do życia posiada każdy. Nieważne, czy jest osa. Nieważne, czy jest... Nieważne, czy jest z Bliskiego Wschodu, z Polski, z Danii, z Filipin. Cokolwiek. Takie jest moje zdanie. Ja bardzo chciałbym, żebyście udostępnili ten filmik dalej, żebyśmy zaczęli o tym rozmawiać, żebyśmy zaczęli używać tylko i wyłącznie argumentów merytorycznych. Że trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie z Danii. Nara. I słuchajcie, jeszcze tylko na sam koniec. Chciałbym to zakończyć takim stwierdzeniem. Słuchajcie, traktujmy innych ludzi tak samo, jakbyśmy chcieli, żeby ktoś nas traktował. Gdybyśmy byli w tej samej sytuacji. Naprawdę. Trzymajcie się ciepło, cześć.